Cześć wszystkim, z tej strony LenaleeNya. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik wyczekiwany z próbą smaku. Totalnie nie wiedziałam, jak te słodycze sobie pogrupować. Najpierw chciałam boksami, potem chciałam tymi rodzajami boksów, czyli mały, normalny, duży i to jakoś pogrupować. Ale potem stwierdziłam, że najlepiej będzie, kiedy wezmę daną grupę słodyczy, czyli tak jak dzisiaj będą na przykład rodzaje pocky. Wszystkie rodzaje pocky, które do mnie przyszły w tych trzech boksach, czyli jest to 5 różnych smaków, plus jeden, który jeszcze dostałam osobno i który dołączę, czyli mamy 6 różnych smaków pocky. Pierwszymi takimi najbardziej normalnymi pocky to będą pocky truskawkowe i one tutaj mają ładny znaczek, że wyglądają w środku jak serduszko. Cała magia tego rodzaju pocky to jest to, że paluszki są właśnie w kształcie serduszka, czyli taki jakby trójkącik i one mają nie tylko polewę truskawkową, ale one są właśnie z tymi jakby kawałeczkami całej truskawki, tak jak są do kupienia te jagodowe, też z takimi jakby cząsteczkami owoców, to te właśnie są tego samego typu. Kolejne pocky to te z Rilakumą. One mają smak miodowo-maślany. Nie wiem, czego się spodziewać, ale miód uwielbiam, więc myślę, że będzie to coś dobrego. No i ostatni rodzaj pocky to <laughs> pocky z Pikachu i one z kolei mają smak mleczno-krakersowy i to jest coś na zasadzie Oreo, mi się wydaje, bo tutaj są właśnie takie czekoladowe krakersiki w tej polewie. No i tutaj właśnie mamy te trzy rodzaje pocky słodkich. Pocky słone to z kolei smak wasabi, który najbardziej mnie odrzuca, no inaczej tego nie mogę powiedzieć, bo nie przepadam za wasabi właśnie w takich przekąskach, tylko w sushi, więc to jest pierwszy smak.
Drugi smak to też takie, nie wiem, to nie są poki, tylko takie patyczki, ale o smaku sojowym. I to jest właśnie coś w rodzaju tych miodowych z Rilakkuma, tylko też te są na słono. I ostatni smak, który mi się udało zdobyć z tymi boksami, to smak, jak wyczytałam, sałaty zielonej, ale <laughs> nie wiem, tak mi przetłumaczył tłumacz i ja temu będę wierna, więc to są z kolei trzy słone smaki, które będę dzisiaj próbować. No i myślę, że przejdziemy w końcu do próbowania, bo zawsze za bardzo się rozgaduję na tych początkach filmików próby smaku i może jeszcze nie oglądacie przez to całego. No ale myślę, że zacznę od wasabi, czyli od najgorszego, co może być. Nie wiem dlaczego zaczynam od słonych, może to będzie mój błąd, może i nie, ale otwieramy, tak jak nam każą z tej strony. No i co dalej? <laughs> Aha, one mają tak po skosie tutaj. Otwarcie takie, o, już mi się zniszczyło, a nie chciałam tego. I z tej strony też mi się zniszczyło, <laughs> nawet podwójnie. Dobra, mają dwa opakowania. I myślę, że to odpakujemy. Fuj. <laughs> Nie lubię tego. Ojejku, myślę, że to jest totalnie największy błąd, jaki mogłam zrobić, bo ten cały patyczek jest pokryty właśnie tym smakiem. Może zrobię gryza ewentualnie, jak będzie zbyt ostre. <clears throat> Tak jak myślałam. W zasadzie jest to słodko-słony smak. Nie zdziwiłabym się, gdyby tam nie było trochę sosu sojowego. Więcej nie będę próbować, niestety. Bardzo mi przykro, ale ja, jak powiedziałam, wasabi nie za bardzo lubię. Pewnie to oddam komuś do zjedzenia. Albo ewentualnie, jeśli będziecie chcieli, bo już go szykuję, taką paczuszkę wyślę do konkursu. Jeśli będziecie chcieli, oczywiście. Więc o, wasabi, o, nie polecam. Myślę, że zrobimy skalę, jak to bywa w niektórych <laughs> próbach. U mnie też będzie od 1 do 5 i temu dam 1. Niestety, bardzo mi przykro, ale nienawidzę przekąsek o smaku wasabi. Teraz biorę te o smaku sosu sojowego. Te mają ładniejsze opakowanie, znaczy ładniejsze otwieranie. I one też mają dwie paczki, ale to są takie wielkie paczki.
Otwórzmy. O, nie, nienawidzę takich. Serio, kiedyś miałam taką mieszankę krakersów. O, i tam też były smaki sojowe, wasabi i tak dalej. I od tamtej pory mam totalnie odrzut. One są połamane, więc mam taki mały, no, patyczek, <laughs> że tak powiem. No, ale spróbuję. Nie wiem, czy wiecie, jaki smak ma sos sojowy. Też taki słodkawy. I kolejny raz to nie dla mnie. Więc druga paczuszka także może iść na konkurs. O, nie. To też 1 na 5. <laughs> Przykro mi, ale niestety to nie są moje... Ups, to nie są moje smaki. I nie będzie to coś ulubionego przeze mnie. Teraz wezmę te o sałatowym smaku. Sałatowym? Jak ja to odmieniam? <laughs> One mają jedną paczuszkę. Taką malutką. No otwórz się, proszę cię. Inaczej to otworzę. To pachnie jak kostka rosołowa. Chyba że źle wyczytałam. I to też są takie paluszki pokryte tą całą przyprawą. Coś tak smakuje, powiem. Ciężko mi stwierdzić, ale coś ma taki smak. Nie wiem czemu, ale one mi podlatują pod ser. Bo takie chrupki serowe. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego. Powiem Wam, że się zaskoczyłam. Bardzo pozytywnie i te będą chyba moim ulubieńcem tych trzech. Myślę, że oceniłabym na 4, bo są naprawdę bardzo smaczne. Chociaż powiem tak, że nie są czymś takim boskim, wiecie. Teraz biorę słodkie pocky. I tutaj mam truskaweczkę z tymi kawałkami owoców. Szczerze mówiąc, to tutaj to nadzienie jest tak jakby w tych jakby zakamarkach. Nie wiem, jak to inaczej nazwać.
Te są cudne. Miam. Te zwykłe pocky, które mają tylko polewę truskawkową, tak strasznie sztucznie smakują. A te? Jakbym jadła truskawkę w śmietanie. Serio. Te są cudowne. <laughs> Jaka zmiana ze słonego do słodkiego. Myślę, że w najlepszy możliwy sposób. Im też dam 4. Bo pokładam wielkie nadzieje w tych dwóch ostatnich paczkach. I teraz wezmę z Rilakumą, bo są bardziej pospolite, bo nie mają polewy, tylko właśnie też taką posypkę jakby. Przynajmniej tak mi się będzie wydawać, bo one wyglądają tak jak te z sosem sojowym i tak jak te z wasabi. Jej! Paczka mnie ujęła. Wszędzie Rilakkuma. <laughs> Myślę, że tej nie będę wyrzucać. Jak świeży miodek z ula. O, pycha. Takimi herbatnikami pachnie, ale złamał się. Pycha, naprawdę, jak to będzie, jak nie inaczej, jak to nie będzie niebo w gębie, to ja nie wiem. No wiecie co? Jednym słowem. One smakują totalnie, dokładnie tak samo. <laughs> Genialne sformułowanie. Totalnie tak samo jak zwykłe herbatniczki, te takie, wiecie, kwadratowe. Dokładnie tak samo. Tylko że pachną miodem i tyle. I mają Rilakumę na opakowaniu. Jeśli macie wybierać, przepłacać za to, a kupić sobie taki pięciopak herbatniczków za kurde 2 złote, to kupcie sobie herbatniczki. Dobre, ale 3 na 5. I ostatnie, czyli te, które są najbardziej tajemnicze i najbardziej mnie ciekawią, czyli Pokemony, <laughs> które mam nadzieję będą mieć smak Oreo. Ups! I te mają Pikachu na opakowaniu. Oby to było Oreo, naprawdę. Nie przepadam za tymi ciasteczkami, ale jeśli chodzi o takie rzeczy, na przykład jak lody o smaku Oreo, albo takie różne przekąski, to są naprawdę genialne. O, też pachną jak śmietana. I mają takie, o, dość spore są te kawałeczki niektóre. I mają czekoladowy paluszek. To jest ważne, bo ja czekoladowy uwielbiam.
To ma bardziej smak taki właśnie śmietankowy, coś na tej zasadzie. Bardzo słabo czuć jakikolwiek inny smak i tą czekoladę, no. Czuć tylko smak śmietankowy i ten czekoladowy paluszek. Jednak muszę zmienić zdanie. Te są gorsze od tych herbatniczkowych, <laughs> mimo że są bardziej wymyślne. Więc to będzie 4. Herbatniczkowe będzie 4,5. No i nad tym poprzestańmy, bo te truskawkowe są dobre, ale herbatniczkowe jednak lepsze. Więc to by było na tyle. Mimo że to było tylko 6 paczek Pocky, to dość długo mi to zajęło. <laughs> Mam nadzieję, że będziecie czekać na kolejne filmiki. No i piszcie właśnie co do tych paczuszek z sosem sojowym i z wasabi, czy byście chcieli coś takiego dostać. Bo jak mówię, ja ich nie zjem. Tylko że te sojowe trochę są połamane, nie wiem dlaczego. W każdym razie, jeśli chcecie, dołączę je do konkursu, bo mam już praktycznie wszystkie nagrody i będę wymyślać zasady teraz tylko. No i będzie konkurs na ile? 5000 widzów? <laughs> Może trochę prędzej zacznę, żeby nie czekać tak długo, ale będzie konkurs i piszcie, czy to dołączyć, czy to wyrzucać, czy to komuś innemu dać. No, więc to by było na tyle. Piszcie, które wy byście najbardziej, najchętniej spróbowali, które Wam się najbardziej podobały, <laughs> bo jednak opakowania też robią swoje i zachęcają wyglądem. To zapraszam Was do kolejnych filmików, zapraszam Was do lajkowania, komentowania. Mam nadzieję, że pod tym filmikiem będzie 150 łapek w górę. Myślę, że to nie będzie coś trudnego, jeśli chcecie to oglądać. Więc jeśli będzie 150 łapek w górę, ja robię kolejny filmik z próbą smaku. Wiem, że kurde, powtarzam to słowo już 1000 razy, ale liczę na Was, zapraszam Was do subskrybowania, by zostać na bieżąco i tutaj dołączyć do grupy moich widzów. No i to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmikach i pa pa!